Dzień dobry, przyjąłem, mam stresa, przyjąłem wyzwanie radnego gminy Dygowo, doktora Artura Wasiewskiego, żeby pomagać osobom chorym na stwardnienie boczne. Jest oczywiście najważniejsza rzecz, wpłacone pieniądze na konto na rzecz stowarzyszenia, które się tym zajmuje, stowarzyszenie działające na terenie Polski z siedzibą w Nowym Targu. No i ten moment niestety musi nadejść, kiedy to wiadro wody, z którą pan dyrektor galerii tutaj jako kat, jako kat tu przy tej fontannie, przy kuli w samym centrum ratusza o dwunastej, spełniając wyzwanie Artura, będzie na mojej głowie. Ale oczywiście ta zabawa jest po to, żeby nominować następnych. I ja mam następujące nominacje. Nominuję wiceprezydenta Andrzeja Olichwiruka. Daję mu czterdzieści, siedemdziesiąt dwie godziny do poniedziałku na wypełnienie zadania. Nominuję Jacka Podolaka, szefa prezesa Trytonu, również siedemdziesiąt dwie godziny na wykonanie zadania, oraz radnego Artura Mikołajka, przewodniczącego Komisji Prawa, który ten sam okres czasu ma na zrealizowanie tego zadania. I taki największy smaczek, jedna osoba jest również przeze mnie nominowana wśród waszego grona, czyli dziennikarzy, a mówię tutaj o Michale Spieszyńskim. Zobaczymy się najpóźniej w poniedziałek. Nie mówię, że musi być to przy tej kuli, przy fontannie. Miejsce będziesz mógł wybrać, gdzie będziesz chciał, ale wierzę, że zrealizujesz to wyzwanie, które teraz przed tobą stawiam. To wszystko. Kacie,
Zapraszamy.
Fuh. Czyń, Kacie, swoją powinność. A stresa mam strasznego.
Nie zleci. Chcesz jego czy mnie?
Ciebie, to już się skręcą.
No, na podest. Pochyl się. Pochyl, pochyl się. Sam se podepnij. Koszulę.
Jak kat!
Spokojnie. Głowę pochyl. No i jeszcze, weź, bo
Jeszcze! Jeszcze! Pamiętajcie, nominowani, siedemdziesiąt dwie godziny i widzę ten nagranie też.